Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy Krajowej Dziesiątce. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Jesteśmy również wyłącznym dystrybutorem elektrycznych pojazdów Sarini na rynku w Polsce. Jeżeli chodzi o pojazdy Sarini, zapraszamy na sarini.pl. Są to skutery zabudowane trójkołowe, bez konieczności posiadania prawa jazdy oraz samochody elektryczne Sarini. W naszym salonie znajdziecie ogromny wybór quadów. Mamy quady dla każdego. Od 50 pojemności zaczynając, takie małe na kołach czwóreczkach, na kołach piątkach, szóstkach, potem siódemki pojemności 110, 125, przechodząc do quadów pojemności 150, 250 i 300, 400, 500, 600, 850 i 1000. Jesteśmy autoryzowanym przedstawicielem takich firm jak CF Moto, TGB, Linhai, Access Motor czy ASIX. I dzisiaj porozmawiamy właśnie chwilę o quadach ASIX. Oczywiście quady wszystkie możemy podzielić na dwa rodzaje. Na takie, które posiadają homologację drogową i nie posiadają. Co to znaczy, że quad posiada homologację drogową? Znaczy to to, że możemy nim poruszać się po drogach publicznych. Wszystkie quady, 99% quadów, które posiadają homologację drogową, posiadają homologację T3B, czyli są rejestrowane na ciągnik rolniczy. Wystarczy wówczas prawo jazdy kategorii B. Są jednak quady, które nie posiadają homologacji drogowej i nie możemy nimi się poruszać po drogach publicznych. Możemy tylko i wyłącznie po tak zwanym offroadzie, czyli nie po drogach publicznych. I dzisiaj właśnie o takich quadach będziemy rozmawiać. Zaprezentujemy Wam całkiem nowego quada ASIX FOURCRAFT Ultra 250.
W firmie posiadamy kilka rodzajów dużych quadów bez możliwości rejestracji. Są to quady na przykład ASIX Magnum, ASIX Fourcraft, Ranger, Hammer 150, 200 i 250. Jest ich naprawdę sporo. Bardzo dużą popularnością ze względu na atrakcyjny wygląd i bardzo małą awaryjność zawsze cieszył się Fourcraft. Kiedyś jego nazwa to Tao Motor Fourcraft 250. W tej chwili wszystko pod marką ASICsa. I ten quad, który do nas przyjechał, to właśnie ASIX Fourcraft 250 Ultra. Może na samym początku powiem, co to znaczy to Ultra, bo to jest całkowita nowość. Ultra to znaczy, że quad jest bardzo dobrze wyposażony. Mamy oryginalną wyciągarkę w komplecie, mamy szperacz, który znajduje się w przedniej części oraz oryginalnie zamontowany kufer. Te trzy rzeczy sprawiają, że jest to ASIX Fourcraft Ultra. ASIX jest to całkiem nowa marka stworzona przez pasjonatów offroadu. Obejmuje ona tylko i wyłącznie produkty pochodzące z dobrych światowych producentów. Specyfikacja techniczna Fourcrafta. Silnik Tao Motor czterosuw jednocylindrowy, pojemność 250 cm3, moc 24 konie, rozruch elektryczny. Mamy tutaj wersję gaźnikową z automatycznym ssaniem. Skrzynia biegów automatyczna 1+1, koła 10 cali. Hamulce z przodu tarczowe hydrauliczne, z tyłu również tarczowe hydrauliczne. Napęd to łańcuch 530H, wymiary 1850 na 1110. Wysokość do siedziska 600 mm, maksymalne obciążenie 250 kg. No i teraz jakie mamy kolory? Czarno-limonkowy, czarno-pomarańczowy oraz militarny, czyli zielony.
Jeżeli chodzi o quady 250, nie ma co ukrywać, że u nas największą popularnością cieszy się Hammer. Hammer 150, który jest w manualnej skrzyni biegów, a potem Hammer 200 i 250, który jest w automatycznej skrzyni biegów. FOURCRAFT jest drugi pod tym względem, ale na pewno jest ładniejszy wizualnie. Wygląda jak taki fajny mały samochodzik. Jeżeli mówimy o konkurencji na rynku, w zasadzie FOURCRAFT i Hammer całkowicie go zdominowały. FOURCRAFT, jako że posiadamy też serwis i serwisujemy wszystkie pojazdy, praktycznie nie posiada żadnych wad, jest bardzo dopracowanym, dobrym technicznie i bardzo wygodnym pojazdem. Jego bardzo mocny, zrywny silnik 24 konie powoduje, że jazda jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś porównanie, oczywiście bez homologacji quad stwarza zawsze jakieś zagrożenie dla Państwa, dlatego że proszę pamiętać, że nie można nim się poruszać po drogach publicznych. Jest to surowo karane, także praktycznie służy tylko do jazdy po własnej posesji albo po jakichś torach, ewentualnie lasach. No nie może być to droga publiczna. To tyle odnośnie naszej nowości Fourcraftu ASIX Ultra 250. Zapraszam wszystkich na salon2kolka.pl. Tam znajdziecie całą naszą ofertę. Pamiętajcie, że wysyłamy towary w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. I kilka słów jeszcze o naszej marce Sarini. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini na rynku polskim i proszę pamiętać, że Sarini wprowadza na rynek bardzo dużo innowacji. I tak jako pierwsi wprowadzamy na rynek skuter elektryczny zabudowany bez prawa jazdy z silnikiem 3000 W. Już wkrótce będzie dostępny, będzie nazywał się Sarini Tito S. Wszystkie szczegóły na salon2kółka i sarini.pl. To była pierwsza innowacja, czyli bateria 3000 W. Druga innowacja. Przyjeżdża wkrótce nowy całkiem model Sarini XL. Będzie to standardowy silnik 2000 W, ale w środku mamy 10 cm miejsca więcej. W kolejnym, pod koniec samego czerwca pojawi się u nas całkiem nowy model i to już trzecia innowacja ze strony Sarini. Model z dwoma siedzeniami z przodu. Będzie nazywał się Sarini M1 i będzie miał silnik 3000 W, dwa miejsca siedzące z przodu.
A we wrześniu kolejna, czwarta innowacja. Baterie litowe w modelach Tito, Fibi i Arno. Będą to baterie litowe, czyli po pierwsze lekkie, 50 będzie ważyła 25 kg, a 80 30 kg, ale co najważniejsze, mobilne. I to jest piąta innowacja Sarini na rynku. Będziecie mogli Państwo wyjąć baterię, podłączyć ją bezpośrednio u siebie w domu pod gniazdko, naładować, zabrać do pojazdu, podłączyć i korzystać. Wielu z Was nie posiada garaży, ma problemy z ładowaniem i temat litowej baterii na pewno, na pewno bardzo, bardzo ułatwi Wam temat. Także 5 innowacji, które szykuję dla Was Sarini w tym roku. Jeszcze raz powtarzam, mamy silnik 3000 W, mamy wersję XL, mamy dwa siedzenia z przodu i mamy baterię litową i baterię mobilną, czyli możemy ją wyciągać i wkładać. Dziękuję za uwagę, zapraszam na salon2kolka.pl i sarini.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.